Żebyście nie myśleli, że o was zapomniałem, no to pamiętajcie, że zawsze możecie wbić do mnie na stream na Kick. Na pewno streamy będą wcześniej, są wcześniej odpalam, no ale jak o piętnastej będziesz, to najprawdopodobniej jest. Że... Biejat. Nie wiem, czy kojarzycie taką personę. Natomiast ja kojarzę taką personę. Posłuchajmy pewnego fragmentu, um, który padł jej w wypowiedzi na kanale Zero. Myślę, że to jest ironiczne, jak kanał Zero mówi, że ktoś jest arcykapłanką propagandy w sytuacji, kiedy sami mają swoich propagandzistów u siebie w szeregach. I nie mówię tutaj tylko o Biejat, mówię o tych wszystkich mm, prorystycznych, pro-hamastyńskich materiałach chociażby. No ale to nie jest temat tego materiału, tematem jest ta wypowiedź.
Migrantów jest w Polsce coraz więcej, a przestępstw coraz mniej.
No, logiczne. Ej, logiczne. Przestępstw coraz mniej, migrantów coraz więcej. Ergo, im więcej migrantów, tym mniej przestępstw. No nie zupełnie. Sporządziłem mały wykres, którym chciałbym się z wami podzielić. Otóż białe, biało-czerwone zrobiłem, to przypadek, przypadek. No ale żeby było jasne, to jest Polska, to są Polacy, a to są migranci, uchodźcy, tylko że przez M. I co my tu mamy? Jaką mamy tu sytuację? Ilość Polaków to, to są daty. Rok X, rok Y, Z i tak dalej, prawda? To są lata. Z... Białe pionowe kreski to jest ilość przestępstw. Więc mamy taką sytuację, że ilość Polaków jest jakaś, popełniają przestępstwa. Ogólnie z roku na rok jest bezpieczniej, przestępstw jest mniej, więc siłą rzeczy trochę Polacy ogólnie, nawet ta sama grupa Polaków, trochę mniej przestępstw może powodować, no ale populacja się kurczy, prawda? Populacja się kurczy, tutaj widzicie, i to reprezentuje tą obecną populację bez tego fragmentu, bez tego fragmentu, czyli ta, ta część populacji, ok, o ta część populacji, o tutaj, o tutaj. Bez tego fragmentu to już jest tutaj. Następnie kolejny fragment, Polacy, bo my wymieramy, ok, wymieramy. Kolejny fragment Polaków znika, więc siłą rzeczy jest mniej Polaków, Polacy mniej tych przestępstw powodują, jest bezpieczniej, więc ilość przestępstw też spada, jak widać. No ale przyjmujemy nachodźców. Oczywiście wiadomo też, że jeśli jest jakaś grupa migrantów, którzy są zbliżeni kulturowo, jak na przykład Ukraińcy, to jest większa szansa na to, że będą bardziej respektować prawo. Natomiast jeśli ściągamy inżynierów, natomiast jeśli Ściągamy lekarzy. Niedługo pokażę Wam różnicę, jak rozpoznać lekarza, jak rozpoznać inżyniera, ponieważ niektórzy się często zastanawiają, hmm, ciekawe, czy to jest inżynier, czy też lekarz. Spokojnie, ja Wam wszystko objaśnię, jestem ekspertem z, z dziedziny lekarzy i inżynierów, więc Wam to objaśnię. Natomiast na razie objaśniamy tutaj. Jak widać, pojawiają się migranci, którzy jakąś część przestępstw zaczynają powodować. No ale tutaj, jak widać, Polacy jeszcze mniej, ponieważ tak jak przypominam, populacja znowu opadła, więc siłą rzeczy jest mniej ludzi, przez co mniej okazji do popełnienia przestępstwa, mniej też przestępstw, bezpieczniej, dlatego spada. No ale migranci popełniają przestępstwa. Polacy jeszcze mniej tych przestępstw zaczynają popełniać, jak widać, Polacy, okej. No ale nachodźcy kolejnego roku, bo nachodźców przybywa też, przypomnę, popełniają ich więcej. Później jeszcze więcej, Polacy jeszcze mniej. No i siłą rzeczy w efekcie statystyka nam pokazuje, że ilość przestępstw spada. Ergo im więcej nachodźców, uchodźców, im więcej migracji, tym niższa przestępczość, jak widać. Tak więc, jak widać, Biejat jest bardzo inteligentna. Przecież to nie jest tak, że jak będzie ich więcej, będą powodować więcej, a po prostu jak weźmiesz dorzucić Polaków, których grupa się kurczy ogólnie i, i też stajemy się, powiedzmy to, bardziej ucywilizowani, jest bezpieczniej, że Polacy zwykle mają pewne cechy, tych przestępstw ogólnie mniej popełniają, tak? Biejat, świetne wnioski, widać, że łeb na karku. Dokładnie. Im więcej uchodźców, tym mniej przestępstw. To się klei. Dlatego ilość chędożenia wbrew woli wyleciała w stratosferę w przeciągu dziesięciu lat w takiej Francji, w takiej Wielkiej Brytanii, w takich Niemczech. W Polsce w tym czasie nie było tego i ilość chędożenia zmalała. No ale im więcej wprowadzamy europejskich przekonań do Polski, tym na pewno będzie lepiej, bo Polska stanie się lepsza, bogatsza kulturowo i ogólnie bardziej uśmiechnięta, wiadomo.